Siemano!
No.
Co tam próby macie?
Nie, ja sam idę.
Do kanciapy? Pograć?
No.
Bardzo ładnie.
Ogarnąć ten beat.
Jaki blit?
No i przejście, nie? No to co gramy?
Okej.
Cześć wam.
Cześć. Hejo.
Co ty tak tam siedzisz?
A czekam na Artura, wiesz, będziemy rozmawiać. No. Kurde, chłopaki, wy naprawdę do rana spać nie możecie.
Dużo jest pracy. Ja bym jeszcze pospał, ale muszę ogarniać.
To dobrze, nie? Ale miałeś próbę? Nie.
Teraz nie. Ale muszę się tekstów jeszcze nauczyć. Do jednej piosenki jeszcze chórków i tak dalej.
Dużo masz piosenek?
No generalnie mam 5 piosenek, o ile wejdą. Nie? Ale wiesz co?
Jakie?
To co ja śpiewam, to jest Easy Rider, Every Breath You Take.
Chodź, siadaj sobie, jest wywiad leci z tobą, zobacz, już wszystko jest włączone.
To niedobrze.
Raz, raz, jeden, dwa, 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 chodź. Nie ma Artura, to sobie pogadamy chwilę.
Jak mi słuchać, która kamera mi bierze? Raz.
Jakbyś miał tak w dwóch słowach powiedzieć coś na temat warsztatów, co robisz, dlaczego nie śpisz o tej porze, do czego się przygotowujesz, ile masz piosenek, jakbyś mógł coś powiedzieć.
No tak w dwóch słowach to jest mnóstwo roboty.
Mhm.
Dwa słowa, mnóstwo roboty, tak. <laughs> Wiesz co, czemu nie śpię? Przygotowuję się non stop. Teraz mam jeszcze jeden tekst do nauczenia z jednej piosenki. Every Breath You Take. W zasadzie umiem, bo kiedyś to śpiewałem i to nie raz. Co jeszcze robię? Dlaczego nie śpię? Wiesz co? Tu jest piękna okolica. Od poniedziałku, jak tu tylko przyjechałem, wstaję sobie tak wcześnie rano i sobie chodzę tam dookoła, przy lesie, gdzie jeszcze z rana jest bardzo cicho i można uspokoić troszkę umysł, bo potem bardzo dużo się tu dzieje.
Mhm. Cały dzień coś, nie?
Cały dzień coś, tak.
No, ile piosenek masz na finał?
Mhm. 5 piosenek.
To sporo, nie?
Więc za mnie idealnie.
A znałeś się wcześniej, czy nie?
Tak, wiesz co, bo byłem na edycji zimowej i tam poznałem troszkę osób, bo to jest moja druga edycja.
Mhm.
I od razu po tamtej edycji zgadaliśmy się z utworami, z 4 dokładnie. Także te utwory już sobie przez pół roku mogę przegrywać. No.
A, czyli to tak się odbywa. Z uczestnikami z edycji zimowej dogadałeś się, co będziecie grali na letniej.
<laughs> Tak. I to jest fajne, bo jak byłem na edycji zimowej, byłem tam świeżakiem, że tak powiem, to miałem mnóstwo roboty. Wszystkie piosenki, które oprócz tej, którą zgłosiłem, były nowe dla mnie. I tak, w tydzień.
Znaczy musiałeś w tydzień po prostu je zrobić.
A wtedy łącznie w 7 piosenkach też śpiewałem, ale 2 to były chórki bodajże. 5 piosenek śpiewałem tak, stojąc na froncie, tak.
Mhm.
Mhm. Tak jak teraz w zasadzie też mam 5 piosenek.
No dobra, a powiedz mi próby, bo mamy jakby dwie sale na próby, nie?
Mhm.
To jest takie pytanie, jest, nie wiem, czy nie wytnę. <laughs> Czy te próby, wiesz, powiedz mi, to ciężko jest zorganizować, czy są sloty, żeby grać?
Bo to już, bo powiem ci dlaczego, ja o to pytam.
Wiesz co?
Zgłoszonych mamy 37 kawałków, to jest bardzo dużo, chyba tylu nigdy nie było. Oczywiście wiadomo, że nie wszystkie będą grane, trzeba próbować, ale nie wszystkie. Myślę, że te, które zostaną najsłabiej przygotowane, po prostu one wylecą. No ale i tak 37, to wychodzi, że to jest 37 składów, nie?
Mhm.
Zrobionych. I mamy dwie sale, które działają jakby od rana do wieczora i czy jest problem z salą? Bo wiesz, ja taką listę wczoraj powiesiłem, gdzie można się wpisać i teraz jest pytanie, czy jest problem z salą, czy można się gdzieś wcisnąć.
Teraz tak. Wcisnąć się można, jak najbardziej. Generalnie jest taki podział się zrobił na salę lepszą i gorszą. To znaczy lepsza jest tutaj dla uczestników pod namiotem, gorsza tam w sali basenowej.
W mojej sali jest gorsza.
W swojej sali jest gorsza. No.
Ja w ogóle uważam, że lepsza sala jest... Ja bym wolał mieć próby w sali basenowej, bo tam jest, pomimo tego, że tam jest wszystko w płytkach niebieskich, dlatego jest basenową salą, to jednak tam nie ma tego echa, tam jakby jest jakieś, tak jakby panele akustyczne były, przynajmniej dla mnie, no nie?
Mhm.
Perkusista...
Nie, dla mnie jest, wiesz co, wszystko, cały dźwięk się zagłusza. W sensie jak wszystkie instrumenty się odpalają, to się robi bardzo głośno i ciężko jest się tam odnaleźć, tak? No.
Rozumiem, czyli ludzie wolą w namiocie.
Tak, myślę, że tak. I właśnie wracając do tego pytania o wleganej listy, jak wczoraj ją wywiesiłeś, to w zasadzie godzina dwie wystarczyły, żeby prawie cały namiot zapełnić próbami dzisiaj na cały dzień, tak?
Okej.
No.
Ja wczoraj na tej liście na obu salach podałem też godzinę, chyba tak z automatu, wtedy kiedy są zajęcia.
Mhm.
No to oczywiście to te zespoły, te składy muszą, to wylatują, no bo są zajęcia i Adrian je normalnie prowadzi. Był na początku taki zamysł, żeby dzisiaj też zrobić cały dzień prób, ale przekonałem Adriana, że jednak zajęcia dalej muszą lecieć i te próby są między tymi zajęciami.
Mhm. Mhm. Mhm.
No ale teraz jest 8, już tam jakiś bębniarz ćwiczy, nie? Już coś tam robi. Także <clears throat> zaraz pójdę do tej listy i ten. Coś, Mateusz, na koniec chcesz dodać?
Mm. Nie bójcie się tu przyjechać, przyjeżdżajcie, opłaca się.
Jest trochę roboty. No na pewno nie będziecie się nudzić, nie? To może Mateusz wam potwierdzić.
Oj tak.
Jest tutaj co robić właściwie. I co jest ciekawe, na przykład ta edycja moim zdaniem, i to wielu ludzi mi powtarza, jest trochę inna od zimowej, bo od razu się ludzie pierwszego dnia zaczęli organizować, nie? Od razu były składy.
Mhm.
Od razu w niedzielę, a już w poniedziałek rano to przychodzili do mnie ludzie, że już chcą próby robić. Już mają cały skład mają. To bardzo szybko to ruszyło, właściwie można powiedzieć, że od poniedziałku.
Mhm, mhm.
Dla osób, które są pierwszy raz, myślę, że to było zabójcze tempo, nie? Bo ktoś przyjechał, myślał, że to może na luzie będzie tak się rozkręcać, tymczasem to od poniedziałku w ogóle ruszyło, nie?
Mhm.
I już były składy. My nawet nie byliśmy, można powiedzieć, na to gotowi, nie mieliśmy sali prób gotowej, no nie?
Mhm.
Bo się nikt nie spodziewał, że od poniedziałku ktoś będzie chciał robić próby.
A to tak fajnie ruszyło. Dobra, Mateusz, słuchaj, ja ci bardzo dziękuję za wywiad.
Dzięki wielkie.
I co, baw się dalej dobrze na warsztatach i powodzenia na koncercie finałowym.
Dziękuję. Przyda się.
Dzięki. Zanim jeszcze zaczniemy, to jesteśmy na próbie. Będzie trochę głośno, zobaczymy. Akurat gramy Wind of Change i siedzimy z Polcią sobie na stole do pingla i gadamy sobie na temat warsztatów, nie? No to jakbyśmy mogli tak pokrótce coś opowiedzieć. Czwartek dzisiaj, nie? To już tak można coś powiedzieć, od niedzieli tu jesteśmy.
Szybko czas mija.
Czyli przyjemnie jest.
Bardzo.
Fajnie. A próby się podobają?
Bardzo.
Tak? Ile będziesz grać kawałków na finał?
Dwa.
No elegancko. Bardzo fajnie. No, a zajęcia? Ciężko powiedzieć, że źle, bo ja je prowadzę, nie? No to wiadomo, nie? A ty byłaś na zimowej, czy nie?
Byłem.
Idzie lepiej tu czy tam?
Tu i tu.
Spoko jest tu i tu. Po prostu trochę inaczej. Tu mamy więcej przestrzeni, nie?
No tak, na zimowych było mniej osób.
No, wiesz co, tak, możemy mniej osób przyjąć w ogóle na zimowe, nie? Nie mamy aż takiego środka, żeby zrobić, wiesz, tu jest nieużywany, nie?
A w Szczerym Polu było mało miejsca.
No, tam jest takie kameralne warsztaty dla 30 osób, nie? No, a posiłki? Spoko?
Bardzo też. Mi smakują.
Jedzonko? Nic tutaj nie brakuje, nie? Czy to jest to, czego się spodziewałeś na warsztatach, czy to jest coś innego? I co możemy zrobić, żeby było lepiej?
Ha. Nie wiem, czy coś się da, żeby było lepiej. Jako uczestnik jestem pierwszy raz, ale widziałem już wcześniej koncert finałowy na edycji zimowej. No i to było tak świetne, że już troszeczkę się mniej więcej wiedziałem, czego spodziewać. Ale myślę, że to i tak, co tu się dzieje, to jest bardzo pozytywne zaskoczenie dla mnie.
Ale wiedziałeś, że jest tyle roboty, żeby ten koncert zagrać?
No właśnie nie. Nie spodziewałem się, że tu wszyscy będą biegać od próby do próby i że będzie tyle pracy po prostu.
Mhm. Okej. A jest nasz dyrektor muzyczny.
No tak!
Minusy tych warsztatów.
Naprawdę nie wiem. Nie wiem, co mógłbym tutaj wymienić. Może to, że po prostu jest zbyt dużo chętnych na próby i po prostu nie można robić więcej tych prób, tylko no ale to wiadomo, każdy musi dostać swój czas i to jest normalne, ale gdybyśmy mogli jeszcze więcej potrenować, szczególnie my perkusiści, bo gitarzysta może sobie ćwiczyć swój kawałek w międzyczasie między próbami, a perkusiści jednak mają to trochę utrudnione.
Zgadzam się z tym.
Ale akurat, Paweł, ty masz perkusję w swoim domku. <laughs>
Mogłeś tego nie mówić, no.
No.
Ale
Ale powiem dlaczego. Perkusja jest tam, bo ja dzisiaj po prostu musiałem zwolnić swoją salę, która nazywa się salą basenową. Przenieśliśmy zestaw i gramy w domku, w którym ja mieszkam. Bo po prostu moja sala była potrzebna na próby, więc trudno. Zostałem wyeksmitowany. Znaczy w sumie sam wpadłem na ten pomysł wczoraj, ale myślałem, że to potrwa jeden dzień. Tymczasem pomysł chwycił i zostałem bez sali, więc gramy u mnie. Bardzo kameralnie. Jest kanapa, stół, jest okej, no nie?
bardzo.
No, Paweł, ty co, chcesz coś jeszcze dodać?
No myślę, że
Bo to i tak bardzo długo już trwa, już 2 minuty 40 sekund, za długo.
no to kończymy. Ja mogę serdecznie polecić wszystkim udział w warsztatach.
O, to bardzo miłe. Siemanko. Paulinka, dwa zdania na temat warsztatu. Plusy i minusy.
Plus, same plusy są. Jest, no myślę, że tak w porównaniu do poprzednich edycji to jest bardzo dużo zaangażowania i cały czas muzycznie się coś dzieje od początku. Bardzo, bardzo tak muzycznie.
Dobra, poleciał.
No, cudowne warsztaty muzyczne, wokalne w sensie bardzo dużo się nauczyłam nowych rzeczy. A minusy, ciężko się dopchać do sali prób.
No, to już słyszałem. To już słyszałem.
Tak.
Że ciężko. Dlatego ja wyniosłem się z sali basenowej, ja już tam nie mam zajęć, ja je prowadzę w domu u siebie, nie?
No właśnie.
No, zobacz jakie poświęcenie z mojej strony, nie?
Nie ma po prostu miejsca, żeby zrobić próbę.
Czy to nie piękne?
Ja tu czekam właśnie za chwilę, mam swoją próbę i no właśnie, już tak z niecierpliwością patrzę, żeby wszyscy zdążyli i żebyśmy jak najszybciej zaczęli.
Mhm. Ale już wiem, że muszą być 3 sale prób na przyszłej edycji.
No to na to wygląda.
Raz, dwa, trzy, tak.
Na to wygląda.
Dwie to jest za mało, nie? No. Dobra, coś jeszcze dodajemy? Kończymy?
Jest super.
Dobra, dzięki, cześć!
Dziewczyny mnie lubią. 3 razy dostała kopa w dupsko. Pstryknąłem ją gdzieś w oddal i 3 razy do mnie przylazła i siedzi mi na ramieniu. Można powiedzieć, że jedzą mi z ręki. <laughs> No. I gdyby to nie była prawda, ale zapytaj się Artura. 3 razy ją wyrzucałem i to gdzieś tam w cholerę, nie? I za każdym razem tu siadała.
Ale jest paskudne.
Rybak.
Bo jakaś gąsienica, tylko jakaś zmutowana.
Wiesz co?
<laughs> Zmutowana, weź ją.
Tomek, może powinieneś się może zabrać do domu.
Nie, myślę, że nie spierdzielaj.
No i ona teraz będzie smutna.
Nie, zobacz, jest zadowolona, idzie sobie w cholerę. Fajna, nie?
No, ładno.
Trzeba przyznać, że robi robotę.
To jest tylko tak raz, dwa, trzy plusy i minusy warsztatów, nie? Jeżeli jakieś plusy są w ogóle, to powiedz.
Są.
A jeżeli są jakieś minusy, to też, <clears throat> żeby to, wiesz, nie była taka pieśń pochwalna, nie? Że u nas to ekstra.
Minusy są takie, że jest za mało czasu na wszystko.
Okej, no to akurat jest plus.
<laughs> Trzeba wydłużyć do 2 tygodni <laughs> następne warsztaty, żeby każdy mógł odpocząć, każdy mógł się nauczyć, każdy mógł poćwiczyć i tak dalej.
Dobra.
A plusy? No fajnie to jest, że można zawsze was gdzieś złapać, konsultacje, pomożecie, wytłumaczycie, pokażecie.
No tak, bo jesteśmy tutaj.
Nie ma spiny, jak ktoś się nie nauczy, to czegoś tam grać, to zawsze wyrozumiałość <laughs> na pierwszym miejscu, powoli, bez pośpiechu.
To jest, no tak.
No i tyle, no, żeby się, mówię, no, nie bez stresu, nie stresować.
No jasne. A która to jest twoja edycja?
Moja druga letnia, a ogólnie to czwarta, bo jeszcze byłam na 2 zimowych.
Okej, a która była najlepsza?
W Szczerym Polu.
Zimowa najlepsza była?
Tak.
O kurczę. No to cieszy mnie to.
Moim zdaniem.
Ale to cieszy mnie to, no nie?
No, pod każdym względem.
Bo...
Bo było bardziej tak kameralnie, było bardzo dobre jedzenie, znaczy i wszystkich człowiek ogarniał, tak?
A, to już wiem, o co chodzi. No tak, mało ludzi.
Tutaj jesteśmy tak rozsiani po ośrodku, że no nieraz niektórych osób to wiesz, <laughs> spotykasz jakąś osobę po paru dniach i myślisz, czy to jest uczestnik, czy to ktoś z zewnątrz przyszedł, nie?
<clears throat> Tak, ale wiesz co, jak mogę ci coś powiedzieć.
<laughs> Jak się nie...
Dla mnie na przykład edycja zimowa tym się różni, bo tutaj, zobacz, ja sobie idę i zobacz, ciągle kogoś spotykam.
No.
A na zimowej ciągle nikogo nie ma, nie?
Nie, no ale fajnie, mi się właśnie podobało, my jeszcze byliśmy w tej sali takiej szklanej i tam wszyscy byli, tak?
No w tej sali, nie?
I właśnie często się przychodziło, cały czas ktoś grał i można było sobie po prostu, no tam tych wszystkich ludzi ogarnąć, tak?
Mhm.
W jednym miejscu, a tutaj są właśnie po domkach porozstrzeliwani, tutaj ten gra, tam ten gra, tam tamten gra, tam wszystko było w jednym miejscu.
No tak.
I się przychodziło, i się wszystkich słyszało, i każdy wiedział, co kto gra, jak komu wychodzi. Nie trzeba było biegać na próby, szukać się.
Mhm. Znaczy, była jedna sala prób i zawsze wszyscy wiedzieli, gdzie te próby są, nie?
Jedna sala prób, no. Ale jeszcze przecież w naszej sali perkusji też można było zawsze sobie przyjść poćwiczyć, bo tam były bębny i tam były odsłuchy, był klik, można było sobie podłączyć muzykę i grać.
Też tak robili, no. Mhm.
Także ja byłam bardzo zadowolona z tamtej edycji, no bo mówię, miałam też więcej czasu do pogrania sobie.
No tak.
Nawet samemu, tak?
Mhm.
W naszej tej sali perkusji na przykład, tak? No bo tutaj no to często jest taka, wiesz, bieganina, zapisywanie, zdążyłeś się zapisać, nie zdążyłeś się zapisać, kolidowanie z różnymi, różne osoby w różnych zespołach, wiesz, patrzę, <laughs> czy gdzie, no to nieraz jak się wejdzie na scenę, to się gra 4-5 utworów pod rząd, no bo już <laughs> masz, wiesz, jedną po drugiej próbę, nie? Z każdym innym zespołem. Ale to też jest fajne, no. Tylko no... <laughs>
Znaczy tutaj na pewno jest więcej osób, tu jest większe zamieszanie, są dwie sale, tu jest po prostu, tu się moim zdaniem dużo więcej dzieje.
Tak, tak, tak. Tak.
Ale od razu ci powiem, że wczoraj rozmawialiśmy z Olą. Ola jest właścicielką w Szczerym Polu, bo była tutaj.
Mhm. No właśnie widziałam. Tak mi się wydawało, że to jest ona.
Tak, tak, była tutaj i prawie, że już tak na 100% mamy tam to Szczere Pole.
No.
Negocjujemy jeszcze, ale właściwie to, dobra, już powiem, mamy to załatwione, klepnięte.
Aha.
Jedziemy do Szczerego Pola.
Super. To ja od razu się zapisuję. Proszę mi wpisać na listę.
Nie wziąłem notesiku.
Oj, dobra, to <laughs> jak pójdziesz do domku, to od razu zapiszesz. <laughs> Ja jadę.
No. Także tak, widzimy się w Szczerym Polu.
A kiedy to będzie?
Wiesz co, to będzie jak Łódź będzie miała ferie. W lutym.
A, no dobrze. Oby nie w marcu.
Wiesz co, nie, w marcu chyba Łódź nigdy nie ma ferii. My zawsze mamy luty.
Bo ja...
A Warszawa ma w marcu?
Nie, bo ja w połowie marca do Japonii lecę i...
Też na warsztaty?
Nie, zwiedzać. <laughs> I to by mi bardzo kolidowało, <laughs> niestety.
To powodzi się.
<laughs> Znaczy wiesz, my już ten wyjazd to mamy od 2018 roku przekładamy, przekładamy przez COVID, nie? I w końcu się udało, no i mamy nadzieję, że wszyscy polecimy.
A, super. No to życzę powodzenia.
No, <laughs> dzięki.
I co, widzimy się na koncercie finałowym.
Widzimy się, tak, i później w zimę.
A później widzimy na warsztatach. Pozdrawiamy. Witamy serdecznie. Słuchajcie, przypadkowo, a totalnie przypadkowo spotkałem Krzycha.
Zupełnie.
Zupełnie przypadkowo spotkałem Krzycha.
Pierwszy raz mnie widzisz na oczy, prawda?
<laughs> I teraz tak, Krzychu.
W którym domku mieszkasz?
Ja mieszkam w 15.
Okej, to tak po sąsiedzku.
Po sąsiedzku.
Tak.
Krzychu, w jakiej klasie jesteś, powiedz?
A, w klasie klawiszy.
Tak, no to świetnie.
Tu, na tym obozie.
No dobra, i teraz tak, co się dzieje na zajęciach klawiszowych? Czy jest fajnie, czy się czegoś nauczyłeś? Plusy, minusy naszych warsztatów.
Dużo pytań naraz.
Tak.
To co?
No to zacznijmy od pierwszego. Jak zajęcia w klasach?
Bardzo dobrze. Jestem...
Dziękuję, przechodzimy dalej.
Okej, <laughs> dobra.
<laughs> Nie, żartuję. Dobra, mów.
Dostałeś odpowiedź, którą chciałeś.
Mów.
Nie, bo ja z tych mniej doświadczonych tutaj, więc...
Chodź, pójdziemy tam, w ogóle na boisko do siatki.
Na boisko, nie będziemy nic grać.
No, przejdziemy między domkami. No, mówię, ale nie tak szybko, przecież nie dogonię. Mam swoje lata. No.
Dobra, przejdziemy tędy najpierw.
No co?
No ale to możemy mówić. Taśma leci.
Tak. Czekaj, wyjdźmy z tych celów. No co? Ćwiczymy akordy, gamy. Chłopaki, którzy umieją więcej, sobie improwizują, a ja, który umiem mniej, uczę się do fajnych rzeczy. Rytmu, no i muzyki.
No, mów, mów. Okej, dobra. Próby. Jak oceniasz próby?
Próby, jak oceniam?
Czy jest za mało sal albo coś takiego? No jakieś minusy, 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 coś się musi dziać.
U nas w domku?
Jakiś...
Nie, no co? Próby idą dobrze, mam jeden i wychodzę z jednym utworem.
Krzychu, bo zaraz na ten płot wejdziemy. No skręć to.
No to ty skręcasz, tak.
No, dobra.
No więc tak, Wind of Change, jeden kawałek, w którym biorę udział, będę brał udział na koncercie sobotnim.
Okej.
Idzie dobrze.
Tylko tam grasz?
Tak, bo jeden został wycięty.
Z jakiego powodu?
Braku gitarzysty. Wiesz, every breath you take.
Every breath you...
No.
Dobra, no znam.
Ty prowadź, bo wejdziesz zaraz do lasu. Chyba że przez tą bramę chcesz iść.
Nie, ja w ogóle możemy zobaczyć tę bramę, bo jej nigdy nie widziałem. Z ciekawością możemy pokazać to miejsce.
Mhm.
To jest już koniec ośrodka naszego. Zobaczymy, czy ta furtka jest otwarta w ogóle. Czy tu można swobodnie wyjść? Chyba nie.
Nie, nie, nie. Zamknięta jest i wracajmy. No.
Trudno.
A, czekaj.
To jest kłódka.
No, kłódki bywają otwarte.
Okej, dobra, czy jakieś, wiesz, twoje takie przemyślenia, wiesz, no, jakbym cię zapytał w niedzielę, jak ci się podoba, no to byłoby to co najmniej nierozsądne, ale kurde, Krzysiek, jaki suchar w ogóle.
Zależy w którą niedzielę.
W tą niedzielę, w którą zaczęliśmy warsztaty.
Słuchaj, zaczęliśmy warsztaty w niedzielę, kończymy w niedzielę.
Tak, dobra, to zadam pytanie inaczej. <clears throat> Od niedzieli minęło już,
Parę dni.
tak, wrażenia twoje, którymi możesz się podzielić, będą bardzo mile widziane.
No dobrze. Więc podzielę się moimi mile widzianymi wrażeniami.
<laughs> Bardzo proszę, no na to czekam i jak miliony widzów.
No dobrze, to co? Uczymy się muzyki. O, to pozdrawiam wszystkich naszych słuchaczy.
Tak, słucha, oglądaczy, podglądaczy.
Oglądaczy. No, dużo fajnej energii, muzyka wszędzie, wszędzie próby i się dokształcamy muzycznie.
Mhm. Czyli na plus czy na minus te warsztaty?
I grając, to chyba najważniejsze, grając z innymi, tak? No na plus.
Dobra, a powiedz mi coś takiego prywata. Powiedz mi, jak gram ci do snu na perkusji, to to jest dobre czy złe?
No nie wiem, czy mogę. No szlag mnie <laughs> trafia.
No dlaczego? A o której ja wczoraj grałem?
23:40.
To źle?
No, źle.
Ale nie podobało ci się, nie podobało ci się, bo było za głośno, czy nie podobało ci się to, co gram? Jedno i drugie. No, mów Krzychu szczerze.
No. No odpowiedz sobie sam. No, no nie, nie, nie odpowiadało mi to tak.
Nie podobało ci się, że tak późno gram?
Tak już próbuję.
Bo cię obudziłem, pytając, czy śpisz, a potem zacząłem grać na perkusji.
O.
Czy to nie piękne?
Mam wątpliwości co do definicji tego piękna.
Słuchaj, naprawdę bardzo fajna rozmowa, dziękuję ci.
Mhm.
Podsumowując, bo w sumie nic z niej nie wynikło.
O, dziękuję, że nic z niej nie wynikło.
Jesteś zadowolony czy nie? <laughs> No bo ja muszę to przejrzeć chyba, bo nie wiem.
Tyle pozytywów wypisanych.
Podoba ci się czy nie?
Podoba?
Jak bardzo? W skali 1 do 10.
Oj. Ankiety jeszcze nie wypełniamy teraz.
No.
Niech będzie 8. Czekaj!
Czego zabrakło?
Czekaj, powinienem odjąć jeden punkt za perkusję <laughs> na dobranoc.
<laughs> Czyli 7. Ale powiedz mi, to czego zabrakło w takim razie?
<laughs> Inaczej dobra.
Tych dwóch punktów, że nie mamy 10.
Ale wiesz, to są też kwestie indywidualne tutaj, tak? Z racji tego, że no co, nie gram nie biorę udziału w większej ilości kawałków, bo nie mam kompetencji jeszcze na przykład, tak? Mam trochę więcej wolnego czasu niż inni. No to mówię, to jest taka sytuacja.
Ale Krzychu, tak się kompetencje zdobywa. Widzisz, słyszysz za nami, co się dzieje? No dobra, to chyba kończymy, nie? Ten fascynujący wywiad.
No, dziękuję.
Krzychu, bardzo ci dziękuję. Do zobaczenia wieczorem. Zagram ci coś na dobranoc <laughs> dzisiaj.